Jak się wlazło, trzeba też wyjść.
Stary, taki komentarze zrobiłeś jak dla, nie wiem, trolli.
Proste.
To są y, labirynt Downa chyba.
No to... Gdzie? No chyba labirynt Downa dla ciebie, stary. Jedyna osoba, która się w nim gubi.
Gdzie idziemy? O, tu, tak? O, spaliłem się, stary.
No! Wyskakuj do góry, do góry spacją! Do góry spacją!
A, spa z umarłem.
Wszystko straciłeś, wiesz?
Umarłem.
Wszystko, co wykopałeś.
O kurde. O kurde, tak? A to możesz pozbierać moje?
No ta.
I co, respawn, tak?
Nie, bo spaliło się, bo do, wpadłeś do lawy. Tak, tylko teraz już nie dojdziesz do mnie, bo to nie, nie trafisz nawet.
No, czekaj, bo jestem całkiem wysoko teraz. O, idę do ciebie do domku.
No to idź, może ci się uda.
Wezmę se kilo, wiesz?
Nie ma już kilofów, bo zużyłeś ostatnie chyba dwa.
Wezmę se kilo. No jak? Nie, ja wziąłem tylko dwa kilofy.
A ile było?
Jak się... Prawym klawiszem, tak? O, a były cztery kilofy.
Ta.
To wezmę sobie jeszcze dwa. Dobra. Okej, no i co? Idę tam do ciebie z powrotem, co? Bo już jest dzień.
No idź, idź. No nie wiem, czy trafisz.
Czekaj, czekaj. Ty szedłeś tutaj chyba. Za domkiem. Nie. Gdzie ty szedłeś? Na lewo od drzwi, czy na prawo?
Ja szedłem w ogóle na wodę tam, nie?
Aha, czyli wyszedłeś drugą stroną domu.
Ta.
Aha, dobra, już widzę. Dobra, idę tam do twojej kopalni, stary. Torfu. Ale na sam dół?
No chodź tu, jajeczka. No, ja jestem na dole, nie wiem, gdzie ty chcesz iść. Jak do mnie, to musisz iść tam, gdzie żeśmy szli, nie?
To idę, idę.
Inaczej, inaczej tego nie zrobimy.
Czekaj.
Dziko tutaj jest, powiem ci, w tej kopalni, bo tu jest dużo terenów nieodkrytych.
Czekaj, czekaj. Ja wlazłem i kurde, jestem zablokowany. W sensie nie ma nic.
Jak nie możesz być... Nie możesz być zablokowany.
Znaczy nie, wlazłem chyba za nisko, bo wlazłem i piasek widzę jakiś, czy coś.
Jaki piasek? W wodzie może jesteś.
Nie, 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 czekaj. Całkiem na dół mam iść? Prawie do lawy?
Nie, jak idziesz, z tymi schodami schodzisz, tak?
Tak.
Do wody. Taka dziura w wodzie, tak? Ze schodami.
Spadłem.
Wiesz, o co chodzi?
Spadłem i mam lawę. Stary, mam lawę przy sobie.
To niemożliwe, to ty w ogóle gdzieś indziej polazłeś chyba. Znów spadłeś?
Ale mam czerwone...
Wysla- wyszedłeś z tyłu domku w ogóle. Czy z przodu?
Tak, wyszedłem, wyszedłem.
No to wyszedłeś i wlazłeś tymi schodami, tak? No i co tam, lawa się skąd nagle wzięła?
Na dół.
Tam się schodzi trzy schodki i już jest skręt w prawo.
No ale... Ale ja zszedłem bardzo nisko, wiesz?
Ale skręciłeś na samym początku, czy zszedłeś prosto nisko?
Czekaj. Nie, zszedłem nisko.
No to żeś poszedł w złą stronę, to wychodź z powrotem.
Ale nie da się wyjść. Muszę se...
Musi się dać wyjść. Tam nie ma, nie ma, nie, tam nie ma tak, że się nie da wyjść.
Muszę se nastukać.
Rozkopiesz mi, kurde, drogę do domu albo coś. Idę po ciebie, bo...
Nie, nie, spoko.
Idę po ciebie, bo się kolek nie doczekam.
No idę, idę, czekaj, wracam się. Nie wiem, gdzie iść. Hmm. Stary, ty takie ko- korytarze zrobiłeś jak to, nie wiem, troli. To są y, labirynt Downa chyba.
No to... No chyba labirynt Downa dla ciebie, stary. Jedyna osoba, która się w nim gubi.
Ej, no mam iść na dół czy nie?
Masz iść na dół, ale nie od razu. Naj... Rozumiesz, w, złą, w zły korytarz wlazłeś pewnie.
Ta, a jak mam wrócić? <laughs> Ja nie wiem, gdzie mam wrócić teraz.
Stary, jak ja mam wrócić? Ty myślisz, że ja wiem, gdzie ja jestem? Kurwa, wlazłem w jakąś dziurę, nie mam pojęcia, gdzie się znajduję teraz. Kurwa, do lawy wskoczyłem. Je, piję, piję. Do wody, do wody, szybko. Ach. Dobra, chyba już wiem, gdzie jestem.
O, ja chyba też mogę wyjść trochę. O.
Aj, niebezpiecznie tu, tu jest, kurde, creepery.
Dobra. Wylaz... Wylazłem trochę, ale mam nad sobą sufit. Ej, czekaj, może tu pójdę.
Fuck, ale mi przywalił. Ja i ci jeszcze ci jedzenie oddałem, już nie mam. Teraz mi hapsy się nie regenerują.
Czekaj, bo tu może pójdę. Stary, no gdzie mam iść? Nie wiem.
No ja, wiesz, ja próbuję iść, ale mnie tu zarąbią zaraz.
W stronę słońca.
I tak to się skończy.
Iść w stronę słońca. Czekaj. O, może wskoczę tu. A, spadłem. Nie. Kurde. Dziwna ta gra jest, wiesz?
No bo ty nie umiesz nią grać, zacznijmy od tego, nie?
No, chyba nie umiem. Wiesz, może dlatego, że dopiero co ją włączyłem. Wiesz co, ja zaraz będę spadał. Znaczy, wiesz, kończył, w sensie.
No, bo spadasz to co chwilę. <laughs> Kurde, jebany, jebany, zabije mnie.
Właśnie.
Ach, ach.
E, wiesz, pójdę. Jakiś film sobie zobaczę może.
Ja też se tron ściągam.
Tron? Ale ten science fiction taki?
Ciekaw jestem, czy jak zjem to mięso zatrute, to czy mi odrośnie życie, czy zdechnę bardziej.
Stary, gdzie tu mam iść?
A nie, nawet odżywam.
Czekaj, bo chyba wyjdę, stary, na powierzchnię. Bo mi się uda.
Ja nie wiem, ja na razie idę gdzieś tutaj i nie wiem, gdzie idę właściwie. O, chyba znalazłem kanion wielki. Dobra, jestem w domu. Czy tak prawie. Na, na razie też jestem w dupie, że tak powiem, ale...
O, widzę, stare wyjście. Mogę iść do domku, wiesz, do ciebie. Wyszedłem, udało mi się wyjść. Wyobrażasz sobie, że ja wyszedłem z podziemi?
No brawo. Najpierw się zastanów, jak tam w ogóle wlazłeś, jak tam nie miałeś wchodzić. Czy mówisz o tych teraz wodnych podziemiach?
No i wyszedłem. Dobra, idę teraz znowu tam w te po twoje podziemia.
No.
Czekaj.
No chodź.
No, wszedłem.
No, wejszłeś.
No i co teraz? Idę do końca. Idę do końca. I co, mam iść na dół?
Nie idziesz do końca, kurwa. Wchodzisz, jesteś, jesteś na górze, na wodzie, z zejściem masz do tych, tych.
Tak. I co? Trzy schodki i od razu w prawo, tak?
Tak. I tam jest taki wąski korytarz, który ciągle idzie w dół.
Dobra. No to idę.
No ale stary, ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. To co ty, gdzie ty idziesz? Lepiej tam już nie schodź.
Aha.
Bo ja już się zgubiłem kompletnie. Nie mam pojęcia, gdzie jest wyjście stąd.
No to mam tam iść czy nie? Bo nie wiem.
Znaczy możesz iść, no, zobaczysz, dokąd dojdziesz, nie?
Grzesiu? Oglądamy film jakiś?
Aj, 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 coś mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije, łucznik. Nie, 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 to nie łucznik. Ach. Nie wiem, kurwa, gdzie jestem.
Idę za, idę za pochodniami, wiesz?
Tu ja wszędzie pochodnie porozstawiałem, kompletnie. O, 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 jestem, jestem chyba gdzieś, nie.
Czekaj, bo wiesz, wiesz gdzie wszedłem? Widzę taką klatkę i trawę.
Kurde, czekaj. Aj, mam telefon. Ale co zaraz odbiorę, znaczy odrzuciłem i zaraz odbiorę.
Słyszysz?
No, idziesz?
Mam klatkę na polanie i taki coś się tam kręci w środku, w tej klatce z ogniem.
A, to tego nie ten, nie ruszaj tej klatki, bo to jest mój paśnik, jesteś w moim paśniku.
A to mogę sobie zjeść coś? Bo głodny jestem.
Nie, musiałaby świnia się zrespawnować. A o właśnie, kop w górę nad paśnikiem.